Ok, część pierwsza, grocik, butelka niebieska, bardzo fajna, kolor bardzo przyjemny, płaskie dno. Warto zwrócić na to uwagę, biorąc to, będziemy to w trakcie łupania wypłaszczali, one są wklęsłe. To nie jest najlepsze. Czyli pierwsze, jak uzyskać dobry materiał. To jest kilka metod, ja pokażę przy pomocy takiego oto narzędzia. Gwóźdź z miedzi, pręt, który zbiłem, tak, wrzucam. Po czym najzwyklej w świecie, no zabezpieczam jeszcze, żeby mi tutaj odpadki szkła gdzieś nie poleciały. Po czym najzwyklej w świecie mocno potrząsam. Taki głuchy dźwięk oznacza, że no niestety rozpadło się, ale może trochę zbyt gwałtownie, ale to już jest super kawałek do tego, żeby wyłupać. Tak, mniejsze grociki. O. No zobaczymy, przymierzę, czy to pójdzie na konkursowe, czy inne. Także część pierwsza butelki. To jeszcze parę słów, jak można je, jak te denka można uzyskać. No po pierwsze, tak ja pokazałem, że ten gwóźdź tutaj łebkiem na dół potrząsam dość mocno. Druga metoda, ten gwóźdź może być mniejszy, chociaż im większa masa, tym lepiej. I wrzucam ten gwóźdź czubkiem i opukuję bardzo, bardzo powoli, kilkadziesiąt razy, lekko pochylone, tak żeby to pękało wzdłuż dna. I to odpadnie, miękko, luźno. Po prostu zrobi pyk w którymś momencie z tej strony, tak? Jest jeszcze metoda, można normalnie najzwyklej w świecie wziąć po prostu młotek, pierdyknąć, no gdzieś tam płaski kawałek szkła zostanie. I tak sporo się traci materiału, żeby wyrównać, więc uwierzcie mi, nie trzeba się aż tak szczypać, o tak, tak to ujmę. No inną metodą jest jeszcze taka, że trzeba mieć młotek gumowy, wiadro z wodą, nalewa się tutaj wody, wstawia się do tego wiadra z wodą, bardziej dla bezpieczeństwa. Taki uderza się mocno młotkiem gumowym, ciśnienie napierającej wody powoduje, że to wypada. Także tak, szkło, fajny materiał do łupania, warto. No i będziemy się bawili dalej z grocikiem, więc część druga zaraz będzie.